Że pójdą na kościół.
Aha.
Okej, lecimy. Wycieczki ciąg dalszy. Schody z kościółka. Nie wiem, bazyliki, tak? Dobra. Szefuniu, jakbyś się postarał troszeczkę.
Tu są zrobione nowe schody. Zrobione przez mojego znajomego.
Proszę. O, proszę. Widzisz, jaki świat mały?
No niestety.
Ja tymi schodami już trzeci rok chodzę. Ale nie sądziłem, że spotkam osobę, która będzie znała, że tak powiem, twórcę tych schodów. Albo bardziej, która te schody odbudowała, bo nie pamiętam, czy wtedy było drewno, czy jeszcze nie.
Pogodę mamy przepiękną.
Tak, dzisiaj jest piękna. Jak na pierwszy listopad.
Tych schodów jest równo sto. Dzisiaj akurat mamy to otwierane.
No tak. Czekaj, bo ja muszę trochę pod nogi patrzeć. <laughs>
To jest piękny znak.
Panie kierowniku, a czy teraz mogę palić?
Nie bardzo, ale dobra, idziemy na miasto.
Pra, pra, prawie jestem za. Już wyszedłem.
Idziemy na miasto teraz.
Bardzo dobry człowiek, powiem od siebie. Upomina mnie. <laughs> Co jest bardzo przyzwoite. Może czegoś więcej się dowiem o tej miejscowości od ciebie.
Radeczniku?
Mhm. Bo ja tutaj znam tylko tę bazylikę, kościół i cmentarz.
Ja, ja musiałem, znaczy wiesz co, to wszystko wojenne, ale to musielibyśmy pójść tam do, na las, nie? Na cmentarze, tam jest szpitalny cmentarz, w którym chowają ludzi.
Mhm. Może tak, złapiemy kontakt ze sobą i umówimy się kiedyś już poza szpitalem, gdzie będziemy mieli więcej czasu niż godzinę.
Może tak być. Może tak być.
Okej.
Może tak. Bo tu
Tylko musimy zawrzeć jakiś yy, pakt, <laughs> czy jak to nazwać, że muszę wytrzymać ileś trzeźwości, będę miał wtedy motywację, bo u mnie ciężko o tę trzeźwość.
bo tam za klasztorem jest szpitalny cmentarz, którzy są chowani po prostu pacjenci, których nie mają rodziny.
A tam byłem, na pierwszej terapii dwa lata temu.
Yy, tak, tak.
Pan Janusz, nasz terapeuta, wczoraj o tym wspominał, że możemy iść tam i symboliczną świeczkę zapalić, no bo na swoje groby wiadomo, troszeczkę nie mamy możliwości pojechać.
Mhm. A teraz się kierujemy na
Na kaplicę?
yy, jezioro, znaczy jeziorko, na kaplicę Świętego Antoniego.
Kaplica na wodzie. Jakbyś mógł mówić bardziej do, do mnie, do telefonu, będziemy cię lepiej słyszeć.
Yy, tam można pisać właśnie modlitwy.
Aha, intencje.
No i ponoć intencje tak, ponoć się spełniają. Tam yy, można wrzucać pieniążki na pozostałe.
To ja mam już jedną prośbę. Jedna intencja niech będzie za moją trzeźwość.
Dobrze.
<laughs> Będę ci ogromnie wdzięczny.
I panie Stanisławie, jak ja mogę panu pomóc, jak ja sobie sam nie mogę pomóc?
Ha. I tu trafiłeś sedno mojego problemu.
Tak.
Pomóż pierwsze sobie, a dopiero wtedy pomagaj innym.
To komu? Tak jest.
Czasem nie musisz bezpośrednio, bo wystarczy przykładem świecić. I tak mnie mobilizujesz, bo twoja trzeźwość wygląda tutaj lepiej, dużo lepiej niż moja. Zaliczyłeś wpadkę, ale przyszedłeś od razu po pomoc.
No, zaliczyłem, zaliczyłem, ale ta wpadka to była taka z, po prostu znikąd.
Moja wpadka trwała dłużej. Mhm. No nie znikąd, w wyniku choroby, na którą chorujemy obydwoje.
Znikąd.
I cóż, <laughs> trochę zaniedbania pracy nad sobą, w moim przypadku szczególnie. No dobra, zbliżamy się do kaplicy.
Tak, tak, zbliżamy.
Widzimy naszych kolegów, przepraszam, że z papierosem. Jak widzimy naszych kolegów, to będziesz pytał, musiał pytać o zgodę, bo panuje RODO i tak dalej.
A tu kiedyś była na tym placu komenda policji.
<laughs> Więc
Dwa lata temu jeszcze stała, ale już nie ma.
spróbuję powiększyć tutaj. Okej. Odnośnie policji, co tam było?
Komenda policji, milicja obywatelska.
Aha.
No.
Okej, pozwolę sobie z daleka, tu jest ta kaplica. Tu byłem pierwszy raz w dwa tysiące czternastym roku, w maju. Było bardzo ładnie. Jeszcze nie byłem wtedy na terapii, byłem bardziej na po prostu oddziale zamkniętym. Aczkolwiek długa historia. Pozwolę, że zrobię cięcie, albo jeszcze nie. <laughs> Jeszcze nie ma ludków, to możemy nagrywać.
Co?
Mówię, że zrobię cięcie, jak będą ludki. RODO i te sprawy. <laughs> Powinieneś to wiedzieć. Czekaj, kolejne miejsce święte. Zgaszę papierosa. Nie ma kosza, dobra. Czekaj, Mordko, bo mi z kadru uciekłeś. Wolniej, majster, wolniej. Dobra, uwaga.
Tu się wrzuca pieniądze.
Woda jest zimna tutaj, nie? Nie, ja tu nie widzę. No ale okej, obym twojego telefonu tylko nie stracił.
No, no.
Tutaj na pewno?
Tak. Tu się je, jeden z pacjentów utopił.
Bo... Uuu, to nieciekawie. W Krasnobrodzie jest też kaplica na wodzie, ale wchodzi się pod spód.
O, widzisz? Leżą pieniążki nawet.
Tutaj chyba nie. Widzę żabę, widzę pieniążki. Dziwne skojarzenie, ale od razu mi się <laughs> kojarzy wiadomo z czym. Pieniążki w fontannie, alkoholicy zbierający na wino, nie?
Ciekawe, czy był mokry.
No ale i tak bywa. Pozwól, że wejdę do środka. Albo nie wejdę, bo ludki się modlą. To tylko tak z daleka. Dosyć ładnie, przytulnie.
Chodź tam na no.
Wiesz, jak na razie to więcej ja gadam niż ty. <laughs> A to miało być twoje nagranie.
To jest.
No nie, no będziesz miał pamiątkę po mnie, nie?
No jak?
Mało ci...
No jak?
Mało ci głowę napsuję w, <laughs> w tym miejscu, w którym się znajdujemy, to jeszcze zabierzesz mnie na wynos.
Chociaż praktycznie, chociaż praktycznie co tydzień jestem w Radecznicy, ale...
No właśnie zorientowałem się, jak właśnie opowiadałeś. Dlatego mówię, że może troszkę lepiej przybliżysz mi to miejsce. Bo ja tu jestem trzeci rok z kolei. Jakoś tak się składa, że w podobnych miejsca, miesiącach.
A tu panie są, tu panie są na odpustach, nie?
Dlatego właśnie nie wiem, bo...
trzynastego, trzynastego czerwca są odpusty.
Ale już mamy, popatrz, już nieładnie, ktoś tu śmieci. <laughs> Musimy to nagrać, żeby nie było, że wymyślamy.
Tutaj możemy wejść.
A tutaj to coś na zasadzie jakiejś mszy się odprawia, tak?
Tak, tak, tak.
Czyli ołtarz, dobra. tysiąc sześćset sześćdziesiąty czwarty, to znaczy, że tyle to miejsce ma latek?
Nie wiem.
Aha.
Jestem prawdy tego nie wiem.
Przyjmujemy, jak to w historii, na wiarę.
To wiadomo.
Jak to w historii, jak to w religii, wszystko bierzemy na wiarę.
Fajnie, się tu. Szkoda, że tylko, szkoda, że tylko godzinkę mamy, nie?
A tylko i nie tylko, słuchaj. Czasami godzina to dużo.
No ale do, do klasztoru nie wejdziemy, bo już będziemy musieli iść i tam gdzieś.
Nie wiem, czy nie ma zakazu nagrywania i robienia zdjęć.
Nie, ja kiedyś to nagrywałem to.
Aha.
Głęboko to jest.
To jest dosyć ładnie, pozwól, że to ujmę. Fajnie, wycisza. Jakbym był troszeczkę zdrowszy fizycznie, to chętnie bym tutaj się zanurzył, o ile można.
Ale zamulony.
<laughs> Zamulone mówisz?
Mhm. Nie widzisz?
Ale woda, powiem ci, że czysta. Ja mam koło domu rodzinnego stawik i ta woda nie jest zbyt czysta, bo są ryby. Ale jak pamiętam, że tu z mamą byłem w dwa tysiące czternastym, to tu też były ryby. A teraz ich nie widać. Takie kolorowe, co pływają, wiesz, na wierzchu. Pan sobie też robi jakieś ujęcia, także widzę, pewnie turystycznie ludzie przyjeżdżają. No już majsterek. Może wrócę do, do grafiki, do nagrywania i tak dalej. Będę współpracował z jakimiś fotografami. <laughs> Ale w sumie nie kręciła mnie ta praca nigdy.
Daj ci Boże.
<coughs>
Daj
Nie no, praca lekka, dosyć ciekawa. Znaczy lekka zależy jak to rozumieć. Na pewno nie fizycznie nie męczy tak, jak prace, które wykonuję. Dobra, jesteśmy teraz na, nie wiem jak to nazwać, most, molo, most chyba, nie? Molo się kończy, to się nie kończy.
Mocno, no, no. Tu już, tu już trzeba, tu już trzeba y, naprawić.
Most do lepszego życia.
Konserwatora.
Okej, majsterek już, już zauważył jakieś usterki. <laughs> Ja się na tym nie znam.
Budowlane.
A jak trzeba, to trzeba, nie? Tu przy tym pomniku robiłem zdjęcie na pierwszej terapii komuś. Zwrócił uwagę na te oczy. Nie wiem, co miał na myśli. Tutaj nie, tutaj są oczy. Nie wiem, co one oznaczają.
Aha.
Może, że Bóg wszystko widzi i zachowuj się poprawnie. <laughs> Dlatego majsterek mnie ciągle upomina.
No
Niestety nie mamy znicza, majsterku, nie? Żeby odpalić. A tutaj jest coś, coś w roli skarbonki, czy coś dla ptaków, popatrz.
to to wszystko elektryczne. Co?
O co chodzi tutaj? Wytłumacz mi to.
Nie wiem.
Magiczna skrytka.
Aha.
Od strony technicznej, budowlanej.
Ty, ale tu ktoś plecy muszę podpiąć.
Okej, ale to jest...
To jakiś budowlaniec muszę być. Coś tu jest podejrzana sprawa.
Coś, coś jest na rzeczy. Może być coś dla ptaków mi się skojarzyło?
Nie, bo to dziura jest dlatego, że po prostu wylewali te, wiesz?
Dziwne. Aha, wzmocnienie czy coś.
Tak, żeby się to trzymało.
Ile to człowiek mądrych rzeczy się dowie, nie tylko o własnej chorobie alkoholowej, ale też i ciekawostki budowlane. Dobrze, idziemy dalej. Szefuniu, majsterek, <laughs> liczę na kopię tych nagrań. Jak nie problem. Będę miał pamiątkę po tobie.
Dobra, i na tym zakończamy
<laughs> Było miło.
naszą, naszą pierwszą wycieczkę. Yy...
Oby nie ostatnia.
No właśnie.
Zaraz zobaczymy, co, co zmontowaliśmy, ale le, polecam nie, nie przerabiać, nie obrabiać i tak dalej. Co naturalne, to piękne. Byliśmy spontanicznie. Myślę, że wyszło fajnie. Aż to blif, majsterek. Znak pokoju dla wszystkich.
No. Tak.
Peace. Peace and love.